Siemanko, elo, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj, moi drodzy, pokażę wam dość ciekawą rzecz, którą odkryłem ostatnio z moim kolegą. Jest to taka struktura z wagoników. Jesteście ciekawi? Oglądajcie dalej. A tak na marginesie jeszcze powiem, że zmieniłem skina. Dobrze. Więc ta struktura znajduje się za mną. Myślę, że robi wrażenia. No, dobrze. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak ona jest zbudowana i w ogóle pokażę wam, jak ona jest wielka, bo naprawdę ta struktura jest ogromna. Ona się pnie od dołu do góry. I tutaj jak się trochę poczeka, to ta struktura może być naprawdę chyba do końca mapy. Bo ona się tutaj ciągle, jak widzicie, będzie tworzyć. Tu wagoniki opadają. Takoś. Tu stoją w powietrzu. Bo to się tak naprawdę ta struktura laguje, więc nie polecam jej tworzyć na jakimś świecie, na którym, nie wiem, ktoś macie, jakieś budowle inne, bo ona nas po pierwsze zlaguje to kompletnie, a po drugie nie będziecie mogli jej usunąć. Więc nie polecam. Dobrze, pójdźmy sobie trochę tutaj na górę, polećmy w sumie, no nie pójdźmy. Tutaj na górze mamy command block, który jest, no, on jest powtarzający i wymaga sygnału. I jak przyłączymy sobie tą dźwignię, to on będzie nam spawnować wagoniki. I po prostu te wagoniki będą spadać tutaj i tworzyć nam tą strukturę. To trochę zajmuje, ale nie tak dużo. Patrzcie, jak to szybko idzie, widzicie? I po prostu one, jakbyśmy je tak zostawili, to one by tam poszły, poszły i to wszystko by się zrobiło naprawdę ogromne. Ja tutaj mam to miałem to tak naprawdę tylko chwilę, dlatego struktura jest taka mała, chociaż jest duża, to powiem, że ona jest mała. No. Dobrze, teraz jak ta struktura jest zrobiona, moi drodzy? Ta struktura jest zrobiona w ten sposób. Tutaj w poleceniu konsoli mamy taką komendę. Summon Minecraft Minecart. No, Minecraft Minecart. I tutaj tak. Mamy tutaj ustawione, że wymaga sygnału, a nie zawsze aktywny, bo to niektórzy mogliby ustawić zawsze aktywny, ale to nie zadziała. I tutaj jest command block powtarzający. Gdyby był zwykły, czyli nie, może nie ten, powtarzający, nie, <laughs> impulsowy, to wtedy po prostu za każdym razem, kiedy byśmy tą dźwignię naciskali, spawnowałby się jeden wagonik. A tutaj musi być powtarzający, wtedy jeżeli naciśniemy dźwignię, będą spawnować się wagoniki przez cały czas, bez przerwy jakby. No, jest jeszcze jedna ważna rzecz, jak będziecie ją tworzyć, żeby te tory były tutaj po skosie, no chyba że to robicie sobie zasilane albo jakoś tak. Ale to nie jest takie ważne. Też, żeby był najlepszy efekt tej struktury, to zróbcie to na ostatniej kratce. To akurat nie jest, to jest prawie na ostatniej kratce. Teraz znajdujemy się na kratce, no, na kratce 253.
Więc zrobiłem screenshot przez przypadek, dobra. Więc na takiej kratce to jest teraz zbudowane. Ale możecie zbudować niżej, wyżej, gdziekolwiek chcecie. No. Jeśli chodzi o usuwanie tych wagoników, to to jest bardzo ciężkie, bo ręką tego nie usuniecie. Możemy sobie na przykład do jakiego wagonika wsiąść. I jesteśmy teraz w środku tej struktury. To trochę śmiesznie wygląda. No, dobra. Spada te wagoniki. Mogę wam też pokazać, co się stanie, bo to jest też tak, żebyście wiedzieli. To się stanie, jeżeli podczas takiego spawnowania wagoników... O, wsiądziemy do jakiegoś z nich. Niby fajna przejażdżka. Nie, to musi inaczej zrobić. Po prostu musimy wsiąść do jakiegoś tutaj. Wtedy... Dobra. I możemy się przejechać. Ale pokażę wam to, o, jeszcze raz. Tylko teraz zagłusza ta gra. Tutaj to. Właśnie, i coś takiego może się stać. I wtedy cała ta wasza budowla przekieruje, po prostu kierunek zmieni. I wszystko będzie się teraz dziać tutaj. I to teraz bardzo ciekawe zjawisko, bo teraz tutaj się to robi takie jakby trójwymiarowe. Bo jak widzicie, to teraz tak opada. I to tutaj będzie się tworzyć jakby jedna wielka struktura, taka fajna trójwymiarowa, więc to też jest dość ciekawe. Wcześniej mi się tego nie udało zrobić, nie wiem czemu. Ale pamiętajcie, jakby tu można niszczyć to ręką, ale to nie polecam, bo to się będzie długo niszczyć. No, więc tu jest taka struktura. Struktura, nie struktura, nie wiem, jak to nazwać. No. Dobra, słuchajcie, to by było na tyle. Tylko jeszcze wyłączę czat, żeby tak na koniec. Tu jest czat.